Komisarz Marcin Szyndler, dobry wieczór. Oprócz 500 kamer monitoringu miejskiego Warszawę obserwują policjanci w specjalnych samochodach. Samochody wyposażone są w kamery i mogą stanąć w każdym miejscu Warszawy. Kilka minut po północy policyjna kamera obserwuje młodych ludzi gromadzących się przy budkach z hamburgerami, z innymi produktami spożywczymi. Dochodzi do ataku dwóch młodych mężczyzn, zaczyna się bić. Nagle z samochodu dobiega jeszcze jeden napastnik, który, jak widać, kopie leżącą już osobę. Widzimy, że na osobach zgromadzonych w pobliżu nie robi to większego wrażenia. Tak brutalna bójka, a widać wyraźnie w centrum kamery, jak osoba ze stoickim spokojem je zapiekankę. Niestety bardzo często tak jest, że młodzi ludzie zamiast pomóc ofierze, która jest bita przez innych, stoją bezczynnie, a nawet czasami kibicują. Widać teraz reakcję policjantów po cywilnemu. Osoby zostają zatrzymane. Za chwilę zauważymy, jak dojeżdżają kolejne załogi policyjne, oto właśnie jedna z nich. Podbiegają ją kolejni policjanci, napastnicy wszyscy zostają zatrzymani. Po zatrzymaniu zostaną przewiezieni do najbliższego komisariatu. Tam wyjaśnimy, co było przyczyną bójki i dlaczego ci młodzi ludzie byli tak brutalni wobec swego kolegi. Teraz przenieśmy się w szczególne miejsce. To okolica Dworca Centralnego, dużej pętli autobusów nocnych, a także warszawskiej dyskoteki. Tu bardzo często dochodzi do bójek. Okolice Dworca Centralnego w Warszawie, a dokładnie pętla autobusów nocnych na ulicy Emilii Plater. Dwóch młodych mężczyzn rozpoczyna bójkę. Jeden silny cios napastnika powala młodego człowieka na jezdnię. Leżącego kopie napastnik, następnie odgraża się, mimo że ten już nie daje znaków życia. Widać wyraźnie, że napastnik nie odpuszcza. Kładzie jeszcze nogę na krtani leżącego już mężczyzny i naciska. Nie interesuje się tym, co się stało dalej. Młody mężczyzna pozostaje leżący na jezdni, napastnik odchodzi. Tak niestety czasem bywa na warszawskich ulicach. Brak reakcji ze strony innych osób, które są na miejscu, a także brutalność ze strony sprawców. W tym przypadku zostaną zatrzymani przez policjantów w momencie, kiedy wejdą do podziemnego przejścia. W tym miejscu bardzo często dochodzi do bójek. Bardzo często też interweniują policjanci. Stąd też obecność specjalnego samochodu z kamerami, który dokumentuje różnego rodzaju wydarzenia, najczęściej bójki, handel narkotykami, w tym właśnie miejscu, w okolicy Dworca Centralnego, pętli autobusowej i Pałacu Kultury. Widać, że młody człowiek w jasnej kurtce wyraźnie szuka zaczepki.
Osoba przez niego zaatakowana próbuje się bronić. Zadaje bardzo silny cios ręką, następnie kopie leżącego w głowę. Odchodzi od napastnika, jest zaatakowana przez jego kolegę. Widać, że cios był bardzo silny. Człowiek w jasnej kurtce pozostaje na jezdni. I jak widać, zostaje tam dłuższy czas. Nie daje żadnych znaków życia. Policjanci już są na miejscu. Za chwilę opanują całą sytuację. Osoby zostaną zatrzymane i przewiezione na komisariat. Bardzo często w tym miejscu gromadzi się wiele młodych osób. To są osoby, które przyjechały do dyskoteki bądź też z niej wyszły. Często są to osoby nietrzeźwe po kilku drinkach, które za chwilę będą odjeżdżały do domu. Jak widać, doszło do nieporozumień pomiędzy kilkoma osobami. Widać wyraźnie, młodzi mężczyźni szukają powodu do bójki, szukają być może takiej formy rozrywki. Do takich incydentów najczęściej dochodzi w nocy, kiedy większość warszawiaków śpi w domu. Policjanci mają ręce pełne pracy. W tym momencie patrolują ulice, są w okolicy, a oko policyjnej kamery widzi wszystko. Jeden z młodych mężczyzn wyjął gaśnicę po to, by użyć takiego argumentu w tej walce. Widzimy wyraźnie, jedna osoba została uderzona i upadła na ziemię. Pozostałe osoby kopią ją. Zobaczymy za chwilę także, że wskakują nawet na tą osobę. Wygląda to bardzo drastycznie. Oto właśnie ten moment. Sprawca odbiega. Widać, że boi się odpowiedzialności. Za chwilę do akcji wkroczą policjanci. Osoby zostaną zatrzymane i jak zazwyczaj w takich sytuacjach przewiezione na komisariat. Bardzo często takie sprawy nie kończą się w sądzie. Osoby poszkodowane albo wstydzą się, albo nie chcą zeznawać. I tak naprawdę bez wniosku o ściganie trudno jest postawić zarzut sprawcy. Jak co tydzień zapraszamy na wyjątkowe materiały z monitoringu miejskiego w programie Top Kryminał i na portalu policja.pl.